Taka pięć omdlenia to jest za mało. Oho, brakuje, żeby jeszcze apsy P V P jakieś dobre siadły, kilka. No, pomału się kurwa sprawdza, ale dobrze mało zmianek. To nie siądzie coś. <laughs> O, w tą stronę to idzie. Dobra, zostaje do miksu.
I cyk plus dziewięć. Siedzi?
<laughs> Siedzi. Trzecia próba, kurwa, płacz braci Bożu.
Nie
Nie no, jeszcze za wcześnie, żartuję.
No to wbiłeś czy nie?
Wbiłem, wbiłem na dziewięć, no.
No to gra.